Halo, halo, hello everyone, tu Flipinski, witamy was w kolejnym odcinku z naszej areny. Ze mną jest Filip,
Witam czule po raz trzeci.
który wygrał właśnie wielki turniej Droga na I E M, e, gdzie się właśnie tam poznaliśmy i, i było miło, było serdecznie, prawda?
Potwierdzam.
No. E, a powiedz mi może, co sądzisz o tego typu turniejach? Czy na przykład taki gracz, e, który sobie po prostu popykuje w H S A i nawet nieźle mu idzie, czy ma szansę wygrać? Jakim ty jesteś typem gracza?
No ja jestem właśnie jestem tego najlepszym przykładem, bo ja wcześniej brałem udział w jednym turnieju, ale to nie był taki organizowany przez nikogoś, tylko taki w internecie, taki nawet bez nagród, taki po prostu zwykły turniej.
Mhm, rozumiem.
No ale to się zniechęciłem, bo jak kurwa trafiłem na Secret Paladyna, Token Druida i coś jeszcze, to od razu się odechciewa grać.
Mm.
A tutaj właśnie było tyle fajnie, że ludzie grali takimi kontrolnymi dekami. Było sporo Control Priestów. Paladynów to chyba w ogóle tylko dwóch trafiłem.
No.
No i oczywiście na finale byli Paladyni, ale obu przeciwników zbanowałem Paladyna, bo nie cierpię grać na to ścierwo i że... No nie chcę, no, no nie, nie chcę być niemiły, ale no nie, nie najlepiej życzę tym, kto grają Secret Paladynami.
No wiem, o co chodzi.
Bo to jest tak toksyczne i się przez to gra się odechciało w ogóle w Hearthstone, jak masz Secret Paladyn, Secret Paladyn, Secret Paladyn, Secret Paladyn. To jest najgorsze ścierwo.
O.
Już nawet, już nawet Agro Szymon nie jest tak wkurwiający jak Secret Paladyn.
<laughs> Wiem jak jest. Dobra, słuchaj, o- obczaj y, sytuację. Wystawiać tą jedynkę?
Właśnie widzę, ale...
Czy może lepiej zostać na lepszą okazję?
No wystaw, no. W sumie Valira nie wiadomo. Nieraz się spotkałem z Agro Rogue'em, no ty...
To co?
Dawaj, stawiaj.
Wystawiam, tak.
Dawaj. Może z Dark Peddlera wpadnie coś ładnego.
Właśnie, też jest taka opcja. Okej. No i to by było fajne akurat na następną turę. E, trzy coiny jedynki.
Jeszcze z Janka Pająka przecież może wpaść.
Mhm.
No. Może Mortal chociażby. Już dużo opcji daje nam Dark Peddler fajnych.
Dobra, to zobaczmy. E, kurczak?
<laughs> Dawaj Angry Chicken!
Ej, ale on zbafowany będzie dobry!
Angry Chicken! M L G! M L G! M L G lecimy!
Ja ci mówię. Lecimy kurwa tutaj.
<laughs> Lecimy!
Co tu będzie się działo, ludzie? To będzie tak przypakowany kurczak.
Jaką...
Ja piórkuję.
To co, z coinem robimy?
No pewnie. Przecież to jest place mojego życia.
Dobra. Dawaj.
Dobra, najpierw trade.
No najpierw trade. Żeby...
Oj, przestraszy się, przestraszy. Papa!
<laughs>
Co to jest? Koleś po prostu nie wie co kaman, ale nasz kurczaczek zaraz będzie klepał po osiem. Więc respekt, okażcie szacunek w komentarzu dla naszego królewskiego kurczaka. A to jest królewski wściekły kurczak.
Nie!
No niestety, ale, ale tak się stało.
No szkur... Możemy, ej, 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 możemy go, możemy dać Argusa na Goblina i liczyć na to, że nie da mu niczego z trzy ataku, ale to, to tak, no to, to jest risky.
No nie wiem, czy to się opłaca.
Dobra, to dawaj Janek Pająk.
No nie, no taunt. To dawaj do kolejnego Janka Pająka odkrywaj.
Tak, nieskończoność. Dobra, to co? Tradeować czy bić po japie?
Dawaj pysk.
A z drugiej strony jak...
Ale on straduje Hobgoblina, to wtedy pająka nie będziemy jak stradować.
No właśnie.
I pająk nam zostaje.
To co, kurczakiem atakować?
No w pysk.
Ale wszystkim?
No tak.
Dobra. Believe, będzie dobrze. Dobra, co tam masz, koleś?
Raczej nie ma ten, e, tego, tego poison, coś tam, co wzmacnia broń i zniszcz broń Blade Fury.
No wiesz co, tutaj wszystko jest możliwe. Mamy dwóch unlucky arena specjalistów.
No jak, jak ma to troszkę w dupie jesteśmy, ale
No, nie będzie tak źle.
Sobie myślę.
Co tu masz?
Backstab dwa bije, a nie zrobił combo do Evaskirate'a.
No właśnie.
Chyba że Backstab plus Fan of Knives poleci.
Nie. Wyskakuj z tych kart. Pucuj się, co tam masz.
Możliwości.
Tyle możliwości.
Tyle możliwości, no. Dobra, ale my mamy całkiem sensowną piątą turę, bo są przynajmniej trzy dropy jakieś. Może nie najlepsze.
Jest Janek Pająk.
Okej, pajączek. I co tutaj straduję? Czy to będzie goblin? Oh my god.
O Jezu.
No to nie fajnie.
Dobra. Teraz... Mm, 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 Możesz mu stradować tego Shredderka.
Mm. Może najpierw to.
O, da. No dobra, dobra, dobra.
O, ale super karty.
Dawaj taunta, wiesz. Weź straduj mu tego Shreddera. Jankiem Pająkiem.
No. I value. osiem jeden kurczak.
Który nie zaatakuje w twarz. Smutek.
No pewnie nie, ale... Ale no co zrobisz?
A, ale jest osiem jeden kurczak, tak? Jest.
Tak.
Jest.
Nam w sumie czyści teraz cały stół. Nie fajnie troszkę. No ale okej, przynajmniej traci tą jedynkę w sumie.
Dość wkurwiającą.
Tyle możliwości.
No. Okej, no nie ma tragedii, chyba że właśnie będzie teraz jakaś zdrada. Okej. Okej. Ej, a czy zdrada działa fajnie tak na grzechotniku? Na przykład on by zabił wszystkich obok?
Nie, nie, nie.
Okej.
Nie, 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 nie działa. No i mój YOLO Place nie wyszedł.
Trochę zbyt jolo.
No troszeczkę.
Okej.
A, chyba pająk.
Pająk i zobaczymy co jeszcze. Może jakaś dwójeczka będzie? I pająk w pająku!
Ej, <laughs> dawaj nieskończoność Janków pająków.
No przecież on się obsra prędzej czy później, jak go <laughs> tapować?
<laughs> Dobra, dawaj. Nie, mamy coś, coś tam. Mamy na teksturę idealnie trójkę i czwórkę, kończ.
Dobra. No to jest minus Warloczka troszeczkę. Ale okej, pamiętaj co ci mówiłem. Gramy długo. Gramy pod late game.
O ile do lejta dotrwamy. Bez healbota.
Nie, nie dajemy się w pięć tur. Co to byłby za odcinek? pięć tur. <laughs>
Ja pierdolę.
Okej, fajnie. Ale na, na to mamy Corruption.
Dobra, nie traduję.
Właśnie na to wziąłem. I teraz top dick.
Tylko że... Krap.
Poczaruję. Okej, nie wyszło.
Dobra, dawaj Janek Pająk.
No raczej, kto inny by tutaj...
<laughs>
<laughs> Max, no proszę. Ale to już koniec pająków.
Nie, ale Max też jest pająkiem.
No właśnie, w sumie. To weźmy Max, no.
Dobra. Idę Florida.
Nie no, tak szczerze to bym ją wziął i Deflorda. Nie no, bo tak, tak szczerze to akurat mamy już yy, pięć mana dropy.
No tak szczerze to trochę w dupiu jesteśmy.
Więc Maexxna byłoby fajniejsze. Okej, skrytobójstwo. Come get some. No przynajmniej to nie jest takie straszne, ale jesteśmy w dupie. Teraz jesteśmy w niesamowitej dupie.
On... To, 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 to już chyba zwycięstwo można wybrać. Dobra, może chociaż nam to jakąś legendą z pakietu wynagrodzą. Taką arenkę. Nie no, ten mecz akurat tak trochę jolo zagraliśmy.
No trochę zbyt jolo.
Tak, tak trochę nie wyszło.
Poczekaj, bronimy się. Ja dam z siebie wszystko. Eee,
No i tyle. <laughs>
w sumie to niewiele mogę dograć. To leć Max, no. Pokaż co potrafisz.
No, i grzechotnik rozwali naszą Maexnę.
No takie tam.
No co ty tu masz? Sap. No. Nie, nie ma sapa.
O, dobry trading.
Pewnie ma jakieś sinister. Pewnie ma jakieś sinister strike'i i w pysk poleci wszystkim.
No nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, kurwa, nie fajnie. Pierwsze te areny.
Twisting Nether by się przydało.
No.
Nie.
O.
Value, value. Dawaj go, Jargo. Nie, to...
Prowokacja. Halo. Przy, no, przejdzie przez to bezproblemowo.
No.
Dobra, ale dajmy mu skończyć.
No jesteśmy gównami, no nie oszukujmy się.
No. Dobra, nie chcę na to patrzeć chyba już jednak.
No.
No na farcie albo wcale. Habum! Dobra, ale teraz, moi kochani, możecie zobaczyć moją legendarkę nową. Patrzcie, co mi wydropiło.
Jaki pakiet najpierw obstawiam? Ja obstawiam T G T.
Ja obstawiam normalny. I jakiś Ragnarosek w środku.
Jest T G T, wygrałem.
Okej.
I teraz jaką legendarkę tutaj obstawiamy?
No ja obstawiam... W sumie to...
Czekaj.
Nie wiem.
Dawaj, wa- wariant będzie, będzie wariant, ja ci mówię.
Dobra.
Wariant Wryn.
Dobra.
No prawda.
Uuu, lodowy olbrzym. No dobra, tak więc przynajmniej lodowy olbrzym, bo to jest troszeczkę więcej pyłu niż dotychczas.
Frost Giant.
Tak więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że nasza arenka wam się podobała.
Czekaj, czekaj.
A, ale to jeszcze chyba nie koniec. No dobra.
Odcinek byłby za krótki.
Przyjm- przyjmuję wyzwanie, tak więc...
A chcę, żebym... Ja, powiedz mi, co mam wziąć. Coś mocnego, coś średniego?
Co chcesz? Co chcesz, tylko pamiętaj, że ja jestem słabym graczem. No.
No właśnie myślę. Dobra, wezmę coś, czym w ogóle nawet na turnieju nie grałem.
Okej.
Taki deck mam go od dwóch tygodni.
Okay. Zagram moim ulubionym, specjalnie dla ciebie.
Weź... Nie gadaj, że to jest agro.
Ja to nic nie mówię. Bez spoilerów.
Nie gadaj.
Bez spoilerów będziesz miał. Bardzo fajne karty na start. Polecam.
Trok stulejarz? No, wymieniłeś wszystkie.
<laughs>
Ach, witaj.
No to nie były najlepsze karty. No okej. Lecimy, lecimy. Du, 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 du.
Fajny jest ten skin, za WoWa go dostałem dwa dni temu.
Fartuch.
Dobre zagranie.
Leć, golemiorzu, leć. Pokaż, co potrafisz. No dzięki.
No chyba sobie żartujesz.
Elo. <laughs> Mój deck taki piękny. O nie! Tylko nie to. Moja największa słabość. Pach. Dobra, karcioszki, karcioszki. Oh my god, żadnej fajnej karcioszki.
Nie no, tylko rakowe.
No, w sumie coś w tym jest.
Czy to jest to, o czym myślę? Anything can happen?
Tak.
O kurde. Nigdy nie grałem w sumie na ten deck. Moi, moim szamankiem.
Ale ciężko na szamana tym deckiem. Jak nie wpadnie żaden heal.
No zobaczymy, czy cię zdążę zburstować. O. Mm, hmm.
Nie masz silensa, prawda?
No nie mam niestety. Na twoje szczęście.
Jak agresywnie.
Bijemy! Bijemy!
Nie no, nie jest kolorowo, powiem ci.
No i dobrze. Nie powinno. Uuu. Nice one, nice one.
Masz Rockbiter Weapon?
Nie. No, najlepszych kart nie mam.
Właśnie widzę, jak mi z Doomhammera po ryju lecisz. Oj, czyżbym przegrał? Nie, no ja tu biorę taki deck, którym nie gram na turniejach, a ty agro szaman.
<laughs> Ale ja tylko tym gram.
Naprawdę.
Przepraszam. Kabum! Jest! Teraz ja chcę monitor.
Nie.
<laughs>
<laughs> To chodź, czekaj, chodź jeszcze raz.
Nie, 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 już kończymy, tak więc dziękuję za oglądanie.
Nie, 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 nie kończymy odcineczka.
No ale następny przegram, bo tylko ten deck mam, tak szczerze, dobry. Bo ja to gram bardzo mało właśnie rankedów, żeby co najwyżej wbić sobie free wina. Chociaż mam jeszcze Reno jednego.
Nie, ale ja nie biorę żadnych sekret paladynów, spokojnie.
Dobra, to ja mam jeszcze Reno chyba złożone jakieś. Pod Warlocka. Dobra, to dam ci szansę.
No, dziękuję.
Gieroś.
Nie no, tak serio to słaby jestem i na farcie wszystko wygrałem.
Uuu. W sumie myślę, żeby tak nie zrobić nawet. Zobaczymy, co to będzie. Siemaneczko. Okej. Dobre karty, przynajmniej się nie zgubią.
Siemanko. P Z z tej strony. Nie ma sześć Dick. Swamp. Oza.
Yy, Okej.
Dobra.
Blokuje skubany.
Zablokowałem twoją pasywkę.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć. Leć, koleżko. Tylko nie zabijaj go, on biedny taki. Rudy trochę, ale... Ale no to, to, to nie jego wina, no nie musisz go za to zabijać. No i ładnie. No i teraz jest taka troszeczkę niezręczna tura, bo nie mam totalnie co zrobić, ale mogę poświęcić to. Okej, coś czuję, że to będzie długa gra. No okej. Wreszcie mam mojego coina i...
Taurisan?
Jap. Moczy przybywaj. No i teraz możemy się bawić. Executa masz drugiego? A, łomocik.
Nie, top deck.
Okej, niech będzie. Skubany, patrzcie, jak się blokuje. Halo, halo, siemanko.
Halo, halo.
Nie podoba mi się taka sytuacja. Dobra, to jest jakiś tani drop.
No w tamtej grze czułem podobnie.
Nie.
Mhm. W takim razie, co by tutaj...
Dawaj face, bombka. Wierzę w ciebie. No wszyscy mnie znają, że jestem bogiem R N G.
Dobra, spróbujmy. Świetnie.
O. Jednak mam farta.
Mm. Widzę cię.
W sumie manę i tak mam.
Co za skubaniec. No i teraz, szefie, teraz.
Nie mam czasu na
No nie podoba mi się, że mówisz do mnie dobre zagrania. No. Nie poczekasz nawet na mojego Jaraxxusa.
<laughs> Jak widzisz, mam pełną rękę, to bym się tylko wydekował.
Eee...
Nikt nie przeżyje.
Okej. Nie, nie jest najgorzej. Egzekucja, kurde. Nie fajno. No i się zaczyna to, czego nie lubię.
No, u mnie też tak średniowo, powiem ci. Nie ma takiej kluczowej karty. Nie się domyślasz jakiej.
No mogę się tylko domyślać. Dobra, zaczniemy tak. Okej. Proszę.
O, za cztery. Co, Mortal Coila tu polujesz? Albo dzika jeden jeden z szarżą.
No kurde, no, ktoś tu ma niefart. No dobra, no niech będzie to.
Oj, to już koniec?
Powiem ci, że teraz trochę anus zas- zapiecze.
Aha. Oj, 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 nieładnie, nieładnie. Bardzo nieładnie.
<laughs>
Ale przynajmniej mam to.
To się zgadza.
Okej. Co my tutaj mamy ciekawego? Dobra.
Już rano?
Tempo Reno, no. Spokojnie, mam plan, powiedzmy. Ojejku, ile ty masz tego pancerza?
Jeszcze justycariuszki nie dobrałem.
Okej.
No, sypon sobie.
Mm.
Prosto w cel. Podaj cenę.
Migo face.
Yeah, Migo face, amigo. Nie wygrasz, nie wygrasz, nie wygrasz.
Ja nie wygram.
No kurde! Dlaczego? Co? Co?
<laughs>
Mm. Ale
O.
coś tam mam przynajmniej. O kurde. No nie gadaj, że ją wystawiłeś znowu. Nieładnie. Nie podoba mi się.
<laughs> Nie podoba ci się to.
Ani troszkę.
Nie! Jak śmiałeś?
Mm, no, śmiałem.
Dobre zagranie.
Dobra, chyba jeszcze nie masz litalka, więc sobie pociągnę. Bo mogę, bo lubię.
Sprowadzam życie.
No dobra, to może wystawimy sobie to. To.
Nie gadaj. Nie.
To. I teraz to. I motherfucker! Chcę, chcę dwa monitory!
O, bo... Chcesz dwa monitory?
O!
Dobra, oddam ci, bo jestem słaby.
Okej, dobra, tak więc teraz to już naprawdę koniec. Mam nadzieję, że nasz wspólny odcinek się podobał. Jeśli będzie jeszcze jakiś turniej, to na pewno dam wam znać.
Daj adres, to ci wyślę ten monitor.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
<laughs> Nie no.
Dobra, i widzimy się w następnych odcinkach. Tak czy nie?
No, widzimy się.
No, to do następnego, hej.
Żegnam.